Dla prośby jednego z YouTubeowiczów pokazuję miejsce, gdzie trzymam króliki. Jest to na dworze, pod dachem. I tutaj macie samczyka. Ładny, kalifornijski. Tu macie samicę też kalifornijską z trzema młodymi. No tu na dole mam sianko. Tam na dole jeszcze klatka nie jest do końca zrobiona. Tu mamy samicę srokacza, która lada dzień ma urodzić. Gniazdo już zrobiła. I tu mamy puściutką klatkę. No i tak wygląda moja hodowla królików na dzień dzisiejszy. Liczy 6 sztuk. Dwie samice są kotne. Te obie mają rodzić lada dzień. I zobaczymy, co z tego będzie. A jak widzicie, obok klatek mamy śnieg. Nagle powróciła do nas zima. Na szczęście woda w poidłach nie zamarzała. Przed chwilą im dolałem ciut letniej wody, żeby nie przymarzła. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie i lajkujcie.